Wiemy, że mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym, to jest napisane w treści zadania. A C równa się B C, czyli ten bok A C jest taki sam jak ten C B. A jeżeli on jest równoramienny i tu jest pięćdziesiąt stopni przy podstawie, to tutaj przy podstawie też musi być pięćdziesiąt stopni. Całe to to jest pięćdziesiąt stopni. Ale my z treści zadania wiemy też, że odcinek B D jest dwusieczną, czyli dzieli ten duży kąt na dwie równe części. A zatem ten kąt, który wyróżniam teraz kolorem, musi być taki sam jak ten kąt. Oba są takie same i muszą mieć po ile? Po dwadzieścia pięć, bo całość to jest pięćdziesiąt, więc tu przypada dwadzieścia pięć stopni i na to, już tutaj nie będę tego pisał, też przypada dwadzieścia pięć stopni. Kolejne co wiemy, to to, że odcinek B E jest wysokością opuszczoną na tą podstawę. B E jest wysokością, zatem nie ma tu innej opcji niż taka, że tutaj jest kąt prosty. Popatrzmy teraz na trójkąt, który wyróżnię na niebiesko. Skorzystamy z tego, że suma kątów wewnętrznych w trójkącie to sto osiemdziesiąt. Tutaj jest pięćdziesiąt. Tutaj jest dziewięćdziesiąt, to już mamy sto czterdzieści. Tutaj jest dwadzieścia pięć, to już mamy sto sześćdziesiąt pięć. A zatem mamy sto sześćdziesiąt pięć stopni. Do stu osiemdziesięciu brakuje nam piętnaście stopni. Czyli ten kąt, ten właśnie kąt, o który nas pytają, wynosi piętnaście stopni. To jest odpowiedź D.